Cześć, dzisiaj demontaż Nokii 6303i Classic I, bo jest wersja bez i Easy. No dobra, ściągamy sobie tylną klapkę, wyciągamy baterię, jeśli jest w urządzeniu. W moim przypadku jest wszystko, widzicie, uszkodzone, więc sobie pokażę na takim egzemplarzu uszkodzonym. I teraz sobie odkręcimy dwie śrubki. Tu jest jedna i tu jest druga. Posłużymy się tutaj Torxem, oczywiście będzie to Torx T6H. Odkręcamy sobie śrubeczki. Dobra. I teraz sobie podważamy przednią obudowę, z tym, że jeśli chodzi o tutaj mocowania, tu jest jedno, widzicie? Sobie musimy je tak wybić na zewnątrz. Jeśli je sobie wybijemy, o właśnie, to dzięki temu będziemy mieli po prostu znacznie łatwiej i nie uszkodzimy tutaj tego zatrzasku obudowy. I to samo robimy z drugiej strony. Troszkę sobie poluzowujemy. I tu sobie idziemy na samą górę. Podobnie robimy oczywiście z drugiej strony. I już mamy tutaj przednią obudowę poprawnie wymontowaną i nakładkę klawiaturki. I teraz jeśli chodzi o wnętrze tego telefoniku, tu widzimy są cztery śrubki, jest jedna, druga, trzecia i czwarta. Śrubki tak samo są tutaj pod ten sam Torx, więc nie ma tutaj żadnych problemów. Tutaj jednym sobie Torxem wszystko poprawnie zdemontujemy bez stresu. Wyciągamy kolejna i kolejna. Wszystko sobie odkładamy na bok. I teraz sobie tutaj podważamy, wyciągamy. Tu jest, blokuje nam po prostu USB i ładowanie, więc sobie musimy wyciągnąć do tyłu. I tak wygląda płyta Nokia 6303 Classic I. Tu jest blokada. Z drugiej strony widzimy również blokadę. Są to blokady od wyświetlacza, ramki wyświetlacza. Wyciągamy sobie i również sobie wyciągamy nasz wyświetlacz.
I tu sobie podważamy. I jeśli chodzi tutaj o wnętrze korpusu, tu jest wszystko w bardzo prosty sposób wymienne. Antena zasięgowa, tutaj z drugiej strony widzimy, że jest głośnik. Tu jest w tym miejscu dokładnie. Tak to było. Tu jest dioda podświetlenia lampy flash, ładowanie podładowania oraz 3,5 jack. Wszystko w bardzo prosty, łatwy sposób możemy sobie po prostu wyciągnąć i wymienić na nowe. I to wszystko, jeśli chodzi o demontaż Nokii 6303 Classic C. Do zobaczenia w kolejnych poradnikach. Cześć.